Zobaczcie, dzisiaj mamy tutaj rameczkę, a na niej piękne pszczołki. Zobaczcie, mega. Tutaj są małe larwy. Już się ładne pszczółki robią. Matka czerwi jak szalona, zaczął się ciepły okres. Dzisiaj jest 21 albo 22, 21 dzisiaj jest kwietnia. Zobaczcie, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że wszystko widać. Piękny dzień, także mogę sobie pozwolić na wyjęcie rameczki. Są jajeczka, są larwy. Zobaczcie, jak pięknie. Aż miło spojrzeć na rameczkę. Jedną ręką postaram się obrócić troszeczkę. Do nich nie zaglądałem, jeszcze pasek jest z jesieni tutaj wisi, ale zobaczcie, jeszcze tu Wam postaram się pokazać. Mam nadzieję, że się rameczka. O. Tu są komórki zaczerwione przez pszczoły. Bardzo ładnie. Patrzcie, jak pięknie, ładnie sobie chodzą. Pilnują, doglądają młodych. Widać jeszcze larwy. A, tu widać jajeczka. Mam nadzieję, że będę widział. O, chyba widać. Jajeczka widać. Pięknie widać, wszystko pięknie. Zobaczcie. Odkładzik na 7 ramkach. A może nie silny, może nie słaby. Zobaczymy, co w tym roku pokaże. Krainka, pszczółka. Myślę, że będzie trochę miodku. Jeszcze mają czas. Może na czerwiec coś przyniosą. Patrzcie, piękne. No, coś pięknego.